Jakoś tak coraz, coraz ciemniej przed oczyma mam.
Ej! Dziejuś! Dziejuś, ja cię tak naprawdę lubię. Ej! Ale miałam zarąbisty sen o wyścigach motocrossowych. Muszę obudzić tego cholera łysego skurczybyka, no. Na bank śpi, na bank śpi jak zawsze. Dziejuśka! Łysy baniaku! O cholera, obsikałeś się!
<laughs>
Ty siku wstrętny! Obszczałeś zbroję!
Nie, to mi się tylko śniło, że sikałem.
Nie wytrzymam, no jak ja mam nie pić? Widzowie, proszę was, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Ale to mi się tylko śniło, że ja sikam.
To by się śniło, ty żeś zalał pół kanapy.
Ja się nie O fucking.
No. Senny łysol, cholera jasna. Dobra, Dziejuś, wiesz, jaki ja miałam sen? Bo nie, wbrew pozorom, nie każdy śni o sikaniu po porach.
Jaki?
Ja miałam sen o motocrossach, wyścigach, kurde, tych ścigaczach i innych wariatach.
I co tam w tym śnie było?
My! Na motorach, Dziejuś.
Ale ja nie umiem na motorze <laughs> jeździć.
Ty, no to się nauczę. Słuchaj, robimy wyprawę.
No.
Robimy typowy dzień krosowca.
Czyli piwo z rana?
No jak śmietana, stary.
Ale nie pij tak dużo, bo musimy zanieść to do tego. Do turbosprężarki. Szkoda już tego piwa, no nie pij tyle, bo to musimy zanieść do tego gościa przecież. Co nam da turbo za to? Nie pij tyle. Bo szkoda. Słyszysz? Nie chlej. Szkoda. Starczy już może, co? Bo już na kolanach się chwieje.
No dobra, ja też tak szczerze. Dobra, Dziejuś.
Czekaj, tylko dopiję.
Co robi w chałupie silnik?
A gdzie jest cross?
No silnik wiemy gdzie jest, a gdzie jest kros?
Były dwa.
Dziejuś, ale mi się śniły inne krosy. Miały inne koła, inne amortyzatory. A i w śnie kręciło mi się tak w głowie.
Ciesz się z tego, co masz. No fajnie, silnik mamy.
No i jeden motor też. A drugi?
Gdzie? Gdzie motor?
No jeden stoi tu.
Gdzie?
No tu.
Gdzie? Nie widzę. O.
Gdzie już wyjąłeś mi silnik, jak go odpaliłam. Ty jesteś mądry?
No nie. Przecież zobacz, no jest na miejscu.
Dobra, teraz gdzie jest drugi? Udeśniło mi się, że mieliśmy dwa.
Trzeba szukać. A u tego. Kiedyś Jarek utopił jednego, a u sąsiada nie będzie. Siadaj na ten i pojedziemy do sąsiada.
Ale my go wyłowiliśmy chyba.
Właśnie nie wiem. Właśnie to jest zagadka.
Czyli nie mamy drugiego motorka?
Siadaj.
Niech to.
Siadaj na pakę.
Dziejuś, ja chciałam robić typowy wypad crossowy.
Siadaj na pakę.
A teraz muszę z twoją banią jeździć. Dobra, no, w każdym razie mamy silnik, tak?
No daleko nie odjechaliśmy bez silnika raczej. Mi się wydaje, że będzie u sąsiada.
No raczej nie.
A może tym ja jeździłem? Kurde, nie pamiętam. O, mi się trochę...
Ale gdzie ty jeździłeś?
W głowie mi się piekli. No tak mi się coś, nie wiem.
Ty, to mogłam w sumie ten silnik wziąć, bo jak go teraz znajdziemy.
Trochę tu. A.
Szkoda, bo w śnie mieliśmy dwa motory.
Zaraz znajdziemy. Nie dygaj.
Bo będzie mi przykro, Dziejuś.
Nie dygaj, zaraz znajdziemy. O, drewko musimy nabrać. Taczko trzeba będzie tu przyjechać.
O, no to nie jest głupi pomysł.
I opa. No, bo tam mamy mało tego drewka tak swoją drogą. Kończy nam się.
No mało. A tutaj to jest te drzewo, co się obaliło. Pamiętasz, co ten przychodził, piło, ciął.
Ta, ta, ta.
Łepek.
O. Cześć.
Będzie trzeba wypad po drewko kiedy zrobić.
A co on tu robi? Nie ma.
No ale co, jesteś pewien, że tu byłeś tym motorem?
No jakimś byłem, ale jakim to ja nie pamiętam.
Ej, kolego, widziałeś motora drugiego?
Cześć, cześć.
Onko sulla polttopuuta?
Motura szukam.
Ei sit.
Kurde, Dziejuśka. Powiedz prawdę, zgubiłeś motora.
Tam jakieś drzwi. Nie no, szczerze nie wiem, co się z nim stało.
No właśnie ja też. Dobra.
Tam kurna z motorami.
Ej, ale to nie jego wina przecież. Dobra, Dziejuś, to robimy wypad krosowy jednym motorem.
I jego. Mógł mieć motor i nam dać.
Siadaj.
Jednym?
Onko sulla polttopuuta?
Spierdzielaj ty, czerwono.
Co, na motor siadł?
No nie, ale mnie podlazł i zaczął mnie zagadywać.
Franca jedna.
Chodź, wsiadaj.
Czekaj, spalę ten cukier.
Siadaj, jedziemy, nie pal mu cukru, bo będzie się dym kotłował.
Czekaj.
Cholera, zobacz, jak na nas krzywo patrzy, widziałeś?
No, dawaj.
Spod byka się lampił.
Nie szkodzi. Ale gdzie może być motor? Trzeba Jarka zapytać. On...
Skoro tam jest silnik, to motor musi być gdzieś blisko, Dziejuś.
W wodzie. Na bank.
W wodzie?
Na bank w wodzie będzie, Jarek utopił.
Myślisz, że jest zatopiony gdzieś?
Ale dlaczego jest silnik w domu?
No to też mnie ciekawi.
Nie wiem, musimy chyba mniej pić, żeby będziemy więcej pamiętać.
Kurczę blade. Dziejuś, może te 8 piwerek z początku to nie był najlepszy pomysł, co?
Tak szczerze. Tak. Znaczy no, mówię, musimy mniej pić, będziemy więcej pamiętać.
I te 16 przed nagraniem.
Taka moja...
To by było całkiem logiczne.
Tu nie mieszkamy, prosto trzeba, no.
No staram się, tylko mnie znosi, to nie jest takie proste.
Tylko drogą.
Drogą, a nie tanią.
Dobra.
<laughs> Dobra.
To robimy przeszukanie terenu.
Poszukanie.
Za krosowcem ze snu.
Ja idę do wody szukać.
A ja idę przy kiblu poszukać.
Miałem taki sen, że mam nad wodą dom. To.
Dobra, w kiblu nie ma. A może ty, przy bunkrze może jest.
Ale kto by tam bez silnika jeździł? Nie ma w wodzie.
A może my do tej baby jeździliśmy, do tej sąsiadki?
No ale bez silnika?
Może silnik przynieśliśmy?
Nie, nigdy u niej nie byliśmy motorem.
A.
Zawsze tylko łódką.
I to jest to, jak ja motorem nie mam ochoty jeździć, to on stoi. A jak już chcę go odpalić, chcę nim się przejechać, to silnik jest oddzielnie, a ramy nie ma.
Jarek coś musiał na... No. Jarek musiał gdzieś go zgubić.
A bank.
Innej opcji to ja nie widzę w tym wszystkim.
A ja już tu.
Teraz widzowie wszyscy muszą pisać w komentarzu Jarek, oddaj motor.
Ładny motor, ty mnie stracił.
No.
No już nawet nie, że ja się boję, że ty mnie stracisz, tylko ty mnie stracił, cholero.
Wszystkie widzowie, Jarek, oddaj motor, boś mnie stracił.
Dobra, co ty szukasz tam w wodzie?
Nie?
A gdzie?
Znaczy byłem w wodzie, ale teraz już w inne miejsce poszedłem.
Ja przybiegłam do tej babki, do tej sąsiadki naszej. Ale nie chcę cię załamywać.
A.
Tutaj też nie ma.
Nie ma. To niestety widzowie, ale musimy jechać do sklepu po nowy motor.
Kurde blate. Martwi mnie to, Dziusiu.
A w domu?
Nie wiem.
Ja kiedyś do domu żem wjeżdżał tym motorem i nawet było zdjęcie mi robione.
No właśnie, ale jego...
A poczekaj, zaraz zobaczę, którym motorem, czy pomarańczowym, czy niebieskim. Jak my dwa mieli. Ty, niebieskim byłem w domu. I tu Jarek silnik mi wyciągnął.
To może on po prostu gdzieś wystrzelił.
Myślisz?
No nie wiem, a może za domem albo coś?
Nie wiem, trochę mi się w głowie kotuje.
No mnie już też się normalnie styki popalają.
Na górze też nie ma. Ja nie wiem, naprawdę, coś... Pod dom? Pod domem? A gdzie ty jesteś?
Gdzie już? Ale czy to szkodzi, żebyśmy pojechali na wyprawę jednym motokrosowcem i po prostu będzie jechał najtrzeźwiejszy?
Nie. Czyli ty.
No ja mam... Nie wiem, czy jestem najtrzeźwiejszy, ale
Alkomat by tutaj nam się przydał.
mam taką sporą tolerancję, że tak powiem.
No to...
Dobra, ale na wyprawę na pewno trzeba wziąć plecak. A w plecak co? W plecak kieliszki.
A gdzie ty jesteś?
Już dobiegłam. No nie wiem, sąsiedzi nie ukradli, bo sąsiadów nie ma.
No, no, no.
Ewentualnie na górze. A może w plecaku?
No gdzie?
Nie, w plecaku nie ma.
To by się nie zmieścił.
Dobra, ja ładuję skrzynkę. Papiruski. I jedziemy, Dziejuś.
Ładuj, ładuj, no.
Chodź, jedziemy.
To dawaj. Ja też se piwko wziąłem.
To jest w ogóle hit, żeby motor Ej, a sprawdzałeś w szopie?
Nie ma.
A w tym?
Patrzyłem.
Tej drugiej?
Też nie ma. Możesz tam zobaczyć, no ale mi się wydaje, że tam to nie będzie.
No dobra.
No. O, ja se piwko wziąłem, tylko jakaś inna butelka teraz tego piwka jest.
Jaka?
Jakaś taka przezroczysta.
Pokaż. Ośle garganelski, to jest gorzała.
<laughs>
Dobra, nie szukamy drugiego motoru, bo ty już i tak dziś nie kierujesz.
A co?
Ty już dziś nie kierujesz.
Ale ten, może być ten.
Jedziemy na wyprawy.
Trochę... Ale ten. Łocie perun. Ło perun.
No. Ci pierun jasny trzaśnie.
Ło pierun. A ty co, przede mną siedzisz?
No, przynajmniej tak mi się wydaje.
A. Aha.
Ale autentycznie, sprawdzałeś całe jezioro, Dziejusiu?
Ty, bo... To tak no... 5 metrów dłuższy 6. A co? Ej, mroczki mam przed oczami.
Co?
Mroczki mam przed oczami.
Dziejuś, mi się wydaje, że my się zaraz pożegnamy, wiesz?
Ej, mroczki mam przed oczami. Coś jakoś tak mało widzę. Ale to chyba tak ten. Tak jakoś, kurde tego. Jakoś tak coraz ciemniej przed oczyma mam. Ej, bo zasypiam.
I tak powinno być?
Ej, bo zasypiam.
No weź. No nie żartuj.
Ej. O.
Ej! Dziejuś! Dziejuś? Dziejuś, ja cię tak naprawdę lubię. Ej! Dziejuś. Dobra, słuchajcie, udało mi się dowieść Dziejusia, zachęciłam go pełną skrzynką piwek i co? Dobrze się czujesz?
No ani trochę.
No powiedz, lepiej się czujesz?
Nie.
Powiedz. Spędzamy dzień na krosie?
Czuję się okropnie.
Powiedz, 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 powiedz.
Okropnie się czuję. Tak. Spędzamy dzień na krosie, tak. Tak, spędzamy cały dzień na krosie. 24H na krosie.
No właśnie. Lecimy, Dziejuśka, bierz tą skrzynię. Masz ją, trzymaj ją, trzymaj ją. Jak się czujesz?
Siadaj.
Jedziemy.
Nie lękaj się.
<laughs> Jestem twoim przyjacielem.
Przyjacielem.
Dziejuś, będziemy dzisiaj jeździć na jednym kole.
Chodź do mnie, nie lękaj się.
Będziemy bardzo dużo jeździć na jednym kole. Będziemy przeprawiać się przez różne...
Nie umiesz. Nie umiesz na kole.
Ja nie umiem.
Nie umiesz. Nie umiesz na kole, bo no mówię na ciebie ty matole.
Stary, potrzymaj mi piwo patera. No ale weź te piwo mi sprzed ryja. Weź je na bok. Na bok! Na bok! Dobra, i teraz pa. Wkręcam go na obroty i jeb ze sprzęgła, skurczybyka!
O, skrzynka piwa wypadła!
Uff. Dobra, jedziemy bez piwa.
Czekaj.
Skorkowaniec. Pa jak popyla.
Ale wyleciała.
Ale dobrze wystrzeliłam, co z koła? Dobry strzał ze sprzęgła był.
Nieźle, nieźle.
Kurwa skrzynia.
Ale mi się miesza w głowie znowu.
A skrzynię wydupczyło, kurde ty. Ale ze 3 kilometry poleciała.
A gdzie jedziemy?
To będzie...
A my jeździliśmy w ogóle tutaj w lewo? Gdzie jeździliśmy?
Przeprawa leśna to będzie, stary. No tutaj do sąsiadki można dojechać, ale taką ścieżką to ty żeś...
Ale mam bebech.
Uj, dobra.
<laughs>
Startujemy na jednym kole teraz. Trzymaj się. Jesteś na to gotowy? I patera, i będziesz strzał ze sprzęgła. Trzymaj się, łysy. Trzymasz się?
Dawaj, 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 no.
Trzymasz się? Powiedz, powiedz, powiedz.
Trzymam się. Trzymam się.
Dobra.
Trzymam się.
I Jośka! Ej! Przepraszam, wypadłeś?
Ała. A, moje kolano, ała. A, shit.
Krosowiec się przewrócił. Nie targaj nim! Słyszysz? Nie targaj nim! Słyszysz? Wsiadaj. Cholera jasna. Ej! Co ty robisz?
<laughs> Kierownicy.
Jak na kierownicy?
Jedź, będę kierować. Będę ci kierować.
Człowieku, ja nic nie widzę!
No będę cię kierować, jedź.
Jezu Chryste, to jest głupi pomysł strasznie.
Jedziemy. Dobra, trochę w prawo. Dobra, tylko trochę, w lewo, w lewo trochę. Prawo, prosto, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Trochę w prawo, trochę w prawo, trochę w prawo, trochę. No prosto, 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 prosto. O.
No i przyjechaliśmy w drzewo. Wsiadaj! No masz ci los, silnik wyjąłeś i usiadłeś, debilu?
Nie, <laughs> nie, ała.
Trzymasz w ręku rurę wydechową, widzę przecież!
Nie wyjąłem. <laughs> A, sorry.
Cielaku. Wsadzaj ty.
<laughs>
Nie, z tobą gdzieś jechać, tumanie.
Stój.
Wstrętny ty.
<laughs>
O Jezu Chryste! Ja kieruję! Ja kieruję, słyszysz?
<laughs> Siadaj. <laughs>
Siedzisz tam? Z tobą na przeprawy, kurde.
Jako tako. Dobra, dawaj, jedź, nie, nie, a ty musisz taki ojczyć?
Ja w moim śnie wyglądało to wszystko lepiej. No, do babuchy przyjechali.
I ognia, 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 ognia.
Idziemy dalej. Ale nie komentuj mi tam z tyłu, alkoholiku.
Szybciej, szybciej.
Przestań komentować, mnie denerwować.
I do rowu.
Sam sobie do rowu. Ja mam to wszystko opanowane.
I do rowu.
Kurde, blade. Ja jak krosem...
Tu znak do 80 kilo, ty grubasie nie możesz tu jechać. Ej, chodź w krzesło zwiniemy stąd.
Ja jak I gdzie ty chcesz się wsadzić sobie do dupy, jak plecaka nie wzięłam? Chodź tu.
Na krzesło siądę, do dupy.
Wracaj się. Grubasie jeden wstrętny, jak ja cię nienawidzę. Czemu ja cię w ogóle brałam na tą wyprawę? Wracaj się tutaj! Gdzie te krzesło wsadzisz?
Zaufaj mi, nie lękaj się.
Ty jesteś po prostu tumanem.
Stój, stój! Ej! Janina.
I czegoś usiadł na środku tej drogi, po tułańcu.
To stój. Tylko nie lękaj się.
I znowu mi na łeb będziesz to nakładał. Gdzie ty to tam montujesz? Człowieku, rozwaliłeś właśnie rzecz, która w moim mniemaniu była niezniszczalna. Ty potrafisz wszystko połamać. Ty potrafisz popsuć nawet coś, czego popsuć się fizycznie nie da.
<laughs>
I usiadł na motor na 3 sekundy. Prawie wpieprzył się do rowu. Nie, ja nie wytrzymam po prostu z tą osobą, nie?
Siadaj.
Jedź.
Tam.
Jedź, a ja cię będę chlastała po bani. Jedź.
Oła!
Jedź.
Oła!
Jedź, ja cię będę chlastała.
Oła! A ja ci nie chlastałem, ty!
No ja ci będę, bo ty masz rysobanie. Jedź.
Pokajańcu, ty.
Ty jesteś pokajaniec.
Oła! Bo jadę do rowu, bo jeszcze raz i wjadę do rowu.
Dobra, nie! Kurde! No nie, i teraz masz chłostę. Daj to banie. Dawaj. Cholera. Gdzie tu jeździsz? Co ty robisz? Rowem.
Offroad.
No. Ty się on-road najpierw naucz jeździć.
<laughs>
Się chodzić naucz najpierw. Się później bierz za rower, a nie motor. Jeszcze taki krosowiec.
O. Dobra, zaraz wyjedziemy, zaraz wyjedziemy.
No, coś mi się nie wydaje. Coś mi się nie wydaje.
Zaraz wyjedziemy.
Słuchaj. Ja pierdolę tą wycieczkę z tobą, wiesz? Idę do domu na piechotę. A, jeszcze jedno. Zabieram silnik.
No nie, chodź.
Do widzenia.
Już siadaj.
Trzymaj się. Już po przejażdżce.
No siadaj, ej. No chodź, załóż silnik. Załóż silnik.
Odpychaj się nogami.
Wrócimy normalnie, tylko bez chłosty. Chodź, tutaj wrócimy motorem.
Odpychaj się nogami, jak na chodziku.
Zaraz, zaraz.
Tumanie.
To bez motoru jesteśmy, dziękuję.
No, do widzenia. Do widzenia, widzowie, z wami też się żegnam. Przepraszam was, ale z tym potułańcem ja nie potrafię dłużej wytrzymać.
Dawaj silnik.